Moi drodzy, przed nami wielkie święto. Jako zagorzała fanka piłki nożnej postanowiłam przekonać Was do zakupu rewelacyjnych gadżetów, które firma A B M wprowadziła od niedawna do sprzedaży. Są to ekspozytory lewitujące, w których głównym elementem lewitującym w powietrzu są piłki nożne. W sprzedaży mamy trzy rodzaje takich ekspozytorów. Pierwszy z nich to jest ten oto tutaj. Jest to taka podstawka, y, z lewitującą piłką. Kolejny, y, ekspozytor to jest ten tutaj. I to jest, y, ekspozytor, w którym oprócz lewitującej piłki otrzymujecie Państwo jeszcze taki globus i w momencie, gdyby znudziło Wam się patrzeć na lewitującą piłkę, możecie ją wymienić na taki oto lewitujący globus. I kolejny trzeci gadżet to jest ten pośrodku. Jest to ekspozytor w kształcie podkowy, w środku której też lewituje piłka. I dodatkowo producent, żeby zaznaczyć, że to w tym właśnie roku odbyło się takie wielkie święto w Polsce, zaznaczył, że jest to rok dwa tysiące dwunasty. Więcej informacji na temat tych ekspozytorów możecie Państwo zdobyć na stronie internetowej firmy, to jest w w w kropka a b m kropka com kropka p l, ewentualnie dzwoniąc do firmy A B M, gdzie takie informacje udzielą Państwu konsultanci. Zapraszam, polecam rewelacyjny prezent. Myślę, że każdy wielki fan piłki nożnej ucieszy się, jak dostanie coś takiego. Dziękuję.